Cześć! Czy zauważyłeś, że może Twoje kolana strzelają, tak trzeszczą, tak zgrzytają? Czujesz uczucie, że jakby miały zaraz pęknąć, czyli takie krepitacje. Czy obawiasz się, że to jest związane przykładowo z zużyciem kości, chrząstki stawowej, długotrwałym uszkodzeniem stawów? Na szczęście jest badanie przeprowadzone przez Olivera Silva w 2018 roku. I oni zbadali związek między tymi odczuciami, trzaskami, krepitacjami, znanymi również jako takie trzeszczenie, strzelanie, a funkcją, poziomem aktywności fizycznej i bólem, przykładowo u kobiet z bólem rzepki, czyli tak zwanym PFPS, Patellofemoral Pain Syndrome, i bez tego bólu. I chociaż uczestnicy z bólem częściej zgłaszali takie trzeszczenie, zgrzytanie, trzaskanie, to autorzy doszli do wniosku, że trzaskanie kolana nie ma negatywnego wpływu na funkcjonowanie.